Toyota Corolla z 2019 roku, zasilana hybrydowo z silnikiem spalinowym o pojemności bez mała 1800 cm3 i mocy 122 koni mechanicznych osiąganych przy 5200 obrotach na minutę. Maksymalny moment obrotowy silnika spalinowego na poziomie 142 Nm jest dostępny przy 5600 obrotach. Toyota powróciła tym modelem do słynnej nazwy, zrywając jednocześnie jej wyglądem ze stereotypem Corolli jako środka transportu ludzi statecznych, często w podeszłym wieku, ceniących jedynie niezawodność podczas niedzielnych przejażdżek. Zmiany wizerunku widać gołym okiem i to zarówno w śmiałej linii nadwozia, jak i w nowoczesnym, lekkim wnętrzu. Spokojnie, elegancko, nowocześnie i ergonomicznie. Na środku duży wyświetlacz, gdzie możemy się zapoznać z historią naszej podróży, a raczej używanych podczas niej napędów. Przełącznik Drive Mode zmienia charakterystykę silnika między trybami Eco, Normal i Sport. Ten ostatni, najbardziej nadający się do jazdy, sygnalizowany jest czerwonym kolorem prędkościomierza. Toyota mocno postawiła na hybrydy. Widać to i słychać na każdym kroku. Ten model w związku ze zmienioną charakterystyką skrzyni biegów nie wymaga już od kierowcy tak anielskiej cierpliwości jak starsze, montowane niegdyś w Priusach czy Aurisach. Naprawdę daje się tym pojechać dynamicznie, tyle tylko, że już wtedy prawie wyłącznie na benzynie. A ile pali to auto? Nabieram wody w usta, bo pewnie ja po prostu nie umiem jeździć. Tak czy inaczej, przed warsztatem stoi kolejka taksówek na przeróbkę, więc coś jednak musi w tym być. Skoro więc jest popyt, musi być i podaż. Proponujemy zatem do nowej Corolli w hybrydzie instalację Landirenzo. Sterownik Landirenzo Omegas EVO, zamontowany obok skrzynki bezpieczników, musi opanować precyzyjnie strategię przełączania napędów za pomocą zaawansowanych funkcji. Jako że dostęp do reduktora LI02 jest nieco utrudniony z racji montażu do podłużnicy po stronie pasażera, w celu ułatwienia wymiany filtra fazy ciekłej, elektrozawór LPG został umieszczony osobno, w łatwo dostępnym miejscu.
Zamontowanie wtryskiwaczy gazu AEB w pobliżu kolektora gwarantuje szybkie dostarczenie doń gazu, co w przypadku rozwiązania hybrydowego jest sprawą fundamentalną. W tym przypadku zastosowano także specjalne dysze podające, aby zapewnić idealne przejście między trybami zasilania. Wszystkie komponenty są solidnie zamocowane przy pomocy specjalnie przygotowanych i zabezpieczonych antykorozyjnie wsporników. Przełącznik wyboru paliwa zamontowano w panelu centralnym. Jest dobrze widoczny i słyszalny. Kompletny zawór tankowania LPG znalazł wygodne miejsce pod klapką wlewu paliwa. Zbiornik LPG typu 630x200 zastąpił koło zapasowe.